Dalej! Gotowy, gotowy, gotowy! Jeszcze raz akcja! No właśnie, dalej akcja! Kurwa, gotowy musi być. Akcja i gotowy, nie? Ubijaj. Koniec, finito! Wicken.
Kurwa, chciałbym.
Tak na szybko, jak po sparingu? Fajnie?
Tak, dobrze, fajnie. Dziękuję tutaj Przemkowi, Łukaszowi za cały obóz, bo od początku żeśmy sparowali. Był jeszcze wcześniej Maciek Myszkin, Kamil Lubański, Patryk. Także naprawdę fajne sparingi. Przemek przygotowuje się do walki o Mistrzostwo Świata, także jest zmotywowany i super.
Mhm. Forma jest u Przemka?
Tak, myślę, że tak. Na przestrzeni tych ostatnich sparingów, a pierwszych, no to naprawdę można powiedzieć, że jest ok i jest przygotowany. Robił po 12 razy, chyba nawet 15 rund, także jest forma, no.
Przemek, Przemuś? A ty? 24 w Kielcach, debiut Mecca Promotions.
Tak, tak, 24 czerwca to już za tydzień w piątek. Cieszę się niezmiernie, bo to już od stycznia te powroty się przesuwały. Marzec, kwiecień, później już 100% miałem boksować w maju. No i po co? Po rozstaniu z Gią od razu żeśmy się dogadali. Poprosiłem Jacka i pana Andrzeja o szybką walkę. Mieli już w sumie kartę pełną na ten czerwiec, na te Kielce, ale wiedzieli, że potrzebuję tej walki, także dziękuję im za to. No i co? Cieszę się, wracam. Forma jest, wszystko bez kontuzji, także czas pokazać dobry boks.
Jesteśmy po bardzo ciężkim okresie przygotowawczym, więc dopiero wchodzimy z obciążeń. Już dzisiaj 6 rundek sparingu. O, naprawdę nasparowałem się w te przygotowania i jestem gotowy.
Ale parę nazwisk ciekawych było, bo i Maciek Słoński był na początku, teraz tutaj Kamil Gardzielik, kto jeszcze był? O, Maciek, z Canelo sparowałeś.
Oczywiście, naszym polskim Canelo.
<laughs>
Powiem szczerze, że bardzo dużo mi sparingi z nim dały, bo dużo boksuję w półdystansie.
Mhm.
Przyda mi się to na Sama Eggingtona. Był jeszcze Patryk Głuch, Kamil Urbański. Kamil Urbański też cały czas do przodu, naprawdę nie ustępuje, więc bardzo przydatne sparingi. I jeszcze Kamil Gardzielik. Kurde, naprawdę. Nie chcę naprawdę zapeszyć, ale jestem przygotowany jak nigdy.
25 po Czy dajesz sobie wszystko 25 czerwca? Bo ty nie jesteś zawodnikiem, który kunktatorsko boksuje, raczej pójdziesz po swoje.
Bez wątpienia dam z siebie wszystko, mogę to obiecać. Bukmacherzy nie dają mi żadnych szans, nawet powiem więcej, skazują mnie na porażkę przed czasem z tego, co widziałem, ale ja wiem, że tak nie będzie.
Dzięki.
Ja po prostu wiem, że tak nie będzie.
Esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.